Wiewiórek, odcinek 38. Tajemniczy ptak. Maszerowali za mewami. Słońce grzało mocno, o wiele mocniej niż w ich okolicy i już bardzo, ale to bardzo chciało im się pić. Nagle zobaczyli na najbliższym drzewie jakiegoś dziwnego ptaka. Kto to mógł być? Wyglądał jakoś bardzo kolorowo. Wiewiórek wykrzyknął.
Kim jesteś?
Kolorowy ptak poruszył się i spojrzał bystrymi oczkami w ich stronę.
Jestem papugą. Jak się nazywasz, bo ja wiewiórek? Papek na w skrócie, bo tak naprawdę Papelikulus pelupekulus. Ale możesz do mnie mówić właśnie Papek. Moje prawdziwe imię jest za trudne do zapamiętania. Sam mam problemy z zapamiętaniem go. To dlaczego masz takie trudne imię?
Zapytał zdziwiony wiewiórek, bo jeszcze nigdy nie słyszał, żeby ktoś nosił tak dziwne imię. Wtedy kolorowy ptak wyjaśnił, że jego mamusia Pampelipeligusia chciała, żeby miał oryginalne imię.
Oryginalny? Co to znaczy oryginalny? Nie wiesz, co to znaczy oryginalny. No właśnie nie wiem i dlatego pytam ciebie.
Ale papuga zachowywała się tak, jakby w ogóle nie słyszała pytania zadanego przez wiewiórka. Nastroszyła tylko piórka i patrzyła gdzieś w dal. Po chwili znowu się odezwała.
Mój tatuś Pakuruś miał jeszcze inne pomysły na imię dla mnie.
I kolorowy ptak zaczął opowiadać, że tatuś myślał o imieniu Pimpelimpelipilibulus i jeszcze Pimparapareirikurus. I wiewiórek patrzył zdziwiony i zaczynał czuć się trochę nieswojo, a do tego jeszcze nie otrzymał wcale odpowiedzi na pytanie dotyczące tego dziwnego słowa. Jak to było?
Oryginalny.
Po dłuższej chwili papuga odezwała się znowu.
A gdzie się wybieracie? Co was prowadza w nasze strony? Idziemy na pociąg City Train. Przyjechaliśmy, by zobaczyć morze. Przecież on już nie jeździ. Przed chwilą odjechał ostatni kurs. Co? Przecież jest jeszcze wcześnie. Słońce jeszcze grzeje mocno. Czy masz zegarek, że tak mówisz?
A papuga odpowiedziała niezbyt grzecznie, że ptaki nie potrzebują zegarków, że doskonale rozpoznają porę dnia, a gdyby nawet chciała, to może polecieć i sprawdzić godzinę na ratuszowym zegarze. Wiewiórek znów nie wiedział, o czym ona mówi. Na czym? Na jakim ratuszowym zegarze? Co to jest zegar z ratuszu? Zapytał o to papugę, ale ona tylko odwróciła głowę i przeczesywała dziobem swoje kolorowe piórka. To było już kolejne pytanie bez odpowiedzi. Wiewiórek zaczynał się nudzić tą dziwną rozmową. Już miał zapytać o coś jeszcze, gdy usłyszał zniecierpliwiony głos jednej z mew. Idziecie czy nie? Popatrzył raz jeszcze w stronę papugi. Był dobrze wychowany i chciał się z nią grzecznie pożegnać, ale ona bez słowa odleciała na inne drzewo i już nawet nie patrzyła w ich stronę. Oj, tak się chyba nie postępuje. Zmartwiony powiedział do mewy.
Ale ten papek mówi, że ten pociąg już nie jeździ dzisiaj.
Jaki znowu papek? Nie znam żadnego papka.
Nie znacie papka? Tam siedzi.
I wiewiórek wskazał łapką w stronę drzewa, na którym przed chwilą przysiadła papuga. Ale już jej tam nie było. Hi, powiedziała mewa, a wiewiórkowi zrobiło się trochę nieprzyjemnie. Machnął szybko kitką i ruszył dalej śladem mew.
Chociaż bardzo, ale to bardzo chciał zobaczyć morze, to teraz miał naprawdę popsuty humor. Dlaczego ten papek tak dziwnie się zachowywał? Dlaczego mewy, chociaż im pomagały, to wcale nie były miłe? Biegł jednak szybko za swoją przewodniczką, bo podobno wiedziała, skąd odjeżdża ten pociąg. A wiewiórek przecież nigdy wcześniej nie jeździł żadnym pociągiem dla turystów z nadmorskiej miejscowości. To musiało być bardzo interesujące i chyba należało po prostu przymknąć oko na te małe niedogodności i dążyć do swojego celu. A celem wiewiórka było zobaczenie morza, najprawdziwszego morza. A mewy wiedziały nie tylko, gdzie jest morze, ale gdzie odjeżdża pociąg, który nad to morze potrafi ich zawieźć. Musiał być cierpliwy. Musiał jeszcze chwilę poczekać, ale głęboko wierzył, że już za moment usłyszy najprawdziwszy szum fal i zobaczy bezkresne morze. Piękne, niebieskie, wzburzone, po prostu wyjątkowe. Morze, którego nigdy wcześniej nie widział.
Jak myślicie, co z tym papkiem? Jeśli chcecie dowiedzieć się nowych rzeczy, koniecznie posłuchajcie nowego odcinka. Ja mam nadzieję, że jeszcze kiedyś się spotkają. A może wy sami wymyślicie swoje zakończenie tej historii. Do usłyszenia!